Hej siemaneczku, jestem Abra i dzisiaj przetestujemy ogarnięcie w terenie naszego psa Abry. Pies chce się cały czas bawić, więc dzisiaj się z nim pobawimy, bo pół roku temu robiliśmy jej test, czy ona byłaby w stanie znaleźć nas, na przykład w ogrodzie, kiedy się ukrywamy. No ale teraz jest takim wielkim bykiem. No prawie wielkim bykiem. Daj piłkę, daj. I co? Myślicie, że nas znajdzie teraz? Pół roku później?
No ja myślę, że nas znajdzie bez problemu.
No, ja też tak myślę. Dobra, pies, ja ci powiem tylko tyle. Jeżeli dzisiaj zdasz ten test, to tutaj specjalnie, słuchajcie, przed nią ukryliśmy małe co nieco. Przygotowaliśmy jej wielki przysmak, czyli uszko. Jeżeli uda jej się nas znaleźć przez trzy rundy z rzędu, to je po prostu wygrywa.
Słuchajcie, pół roku temu, kiedy chowaliśmy się przed Abrą, dawaliśmy jej takie ułatwienie, że mieliśmy ze sobą piszczącą e, piłkę. Niestety ona, no już nie piszczy, ona tylko syczy, wydaje takie powietrze, więc teraz jest trudniej.
Jest trudniej, tak. Pół roku temu było słychać tą piłkę w calusieńkim ogrodzie. Natomiast teraz, słuchajcie, serio, no, jeżeli ktoś by się ukrył, to nie wiem, czy pies by to usłyszał, ale od tego jest ten odcinek, to sprawdzimy. Dobra, pies, musisz oddać tą piłę, bo inaczej nie będziemy się bawić. Jakby ty chcesz, żeby piłka była rzucona, ale żeby nie była ci zabrana.
Tak.
No to, to tak nie działa, pies, jakby to, to, to nie, nie, mm, mm, tak nie działa nasza współpraca, no.
No nie, no to jest po prostu klasyk, że patyk musi być rzucony, ale nie zabrany.
Tak, tak, on dalej ma być w pysku, ale zarazem ma być rzucony. Okej, zrobimy sobie teraz pierwszą rundę, ale taką bardzo jakby tylko pokazową. No właśnie, bo to bardzo słabo piszczy, więc zrobimy tak.
Tak.
Maciek się ukryje, słuchajcie, za tamtym rogiem. Ja natomiast wezmę psa gdzieś tam w drugi koniec jakby ogrodu i, i mówię, Maciek nie będzie ukryty, wow. Ale zobaczymy, czy po prostu pies go znajdzie po takim dość cichym dźwięku. Okej, dobra, słuchajcie, piesek już teraz w tym... Ty, no nie gadaj, że ona cię słyszy. Ej, ale to jest... Ja tego nie słyszałem.
Od razu, ale...
Ej, ale stary, ja tego nie słyszałem.
Ej, ja cały czas piszczałem, ale rzeczywiście to jest tak ciche, że ja to ledwo słyszę, a ona od razu, przecież od razu przyszła.
O kurde. Ej, dobra, no to to jest mocne, teraz trzeba się ukryć. Moi drodzy, lecimy z tematem, tylko mamy dla was mega fajne ogłoszenie. Partnerem tego odcinka jest Letyshops. No, czy ja muszę komuś w ogóle przedstawiać Letyshops? Gościu, nie pij tej wody, to jest brudne. Eee. Letyshops jest to serwis, przez który można kupować normalnie online, robić zakupy, ale dodatkowo dostawać za to zwrot pieniędzy. Tylko nie jakieś bony rabatowe czy coś, tylko prawdziwe pieniądze na konto czy na PayPala. Wszystko polega na tym, że Letyshops od różnych sklepów, takich jak Allegro, e obuwie kropka p l czy mnóstwo, mnóstwo innych sklepów, dostaje prowizję, którą po prostu dzieli się z wami. Raz jest to pięćdziesiąt procent, raz jest to siedemdziesiąt procent, ale po prostu duża część tej kasy trafia do was, na wasze konta.
W zależności od strony, na której robicie zakupy, macie różnej wielkości cashback i naprawdę opłaca się z tego korzystać, ponieważ te cashbacki mogą sięgać nawet kilkudziesięciu procent.
Ale słuchajcie, to nie wszystko, bo teraz do dwudziestego ósmego lutego do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć jest przeepicki konkurs. Znaczy, no nie wiem, wydaje mi się, że jest naprawdę grubo, skoro możesz wygrać furę. Do wygrania jest Mercedes G L A dwieście. Gościu, no wyobraź sobie, że za zakupy online możesz dostać furę. To jest naprawdę mocne. Każdy może wziąć w tym udział. Warunki są takie. Trzeba zrobić zakupy na Allegro za minimum czterdzieści złotych, ale oczywiście poprzez serwis Letyshops.
A także trzeba będzie odpowiedzieć na pytanie, czemu lubisz robić zakupy na Allegro. No to jest na, naprawdę bardzo, bardzo proste. Jedyne co, to status płatności czy, czy, czy zamówienia musi być oczekujące. No bo wiadomo, no żeby nie było, że ktoś nie kupił, nie opłacił i potem chce wygrać auto. Na stronie Letyshops jest specjalny licznik, który pokazuje wam, ile jeszcze brakuje pieniążków, żeby załapać się właśnie do całego tego konkursu. Link macie w opisie, więc oczywiście sobie obczajcie i, i dawajcie znać, czy, czy wygraliście furę, bo jak wygracie, to ja chętnie się przejadę. Dobra, słuchajcie, my zmierzamy po pomarańczową piłkę.
Pies też po nią zmierzał najwidoczniej.
Ej, nie, ty miałeś ją wziąć i się schować. Bo słuchajcie, teraz weźmiemy tą pomarańczową piłkę. Maciek się schowa gdzieś, gdzie nie będzie psa. Tylko pies musi najpierw... O, oddał piłę.
O, kiedyś, kiedyś tego nie było.
Kie... Nie no, kiedyś nie było. Dobra, słuchajcie, uwaga, psa została już tutaj odwrócona. Teraz tak, pies... No nie, nie, to nie jest możliwe. A, już się bałem, że ona go, słuchajcie, usłyszała. Maciek się schował po prawej. Nie będę specjalnie tutaj pokazywać, no ale dobra, jakby widzicie, że tam. Po prostu nie mogę psów wskazać.
Dobra, słuchajcie, Abra odciągnął psa, ja mam pomarańczową piłkę, która tylko syczy, jak to zresztą słychać, i się chowam. Dobra, na początku, na początku nie róbmy, słuchajcie, niczego bardzo trudnego. Jestem schowany tutaj, tam gdzieś jest pies, a ja syczę.
Ty nie gadaj, że ona to słyszy! Ja nic nie słyszę. O kurde bele. Ona wie, że tam jest Maciek gdzieś. Ja widzę, słuchajcie, pomarańczową piłkę. Jest, jest rozkojarzony. Ty, jak szybko w ogóle! Ja nie słyszałem nic. Tak totalnie nic nie słyszałem. A ona tak stanęła tutaj, jakby, nie wiem, szukała czegoś, jakby cię nie widziała.
Ale wiesz, co jest najlepsze?
O kurde!
Ona przebiegła tam, a później się wróciła i stała tutaj przez kilkanaście sekund i się patrzyła na mnie.
Tak, widziałem to. Ej, ale to jest strasznie mocne. Stamtąd nie słychać tak w, tak w ogóle nie.
Ej, no serio, bo ja ledwo co słyszę, jak to robię tak.
Ej, wow. Jakby, ej, serio, szczerze, no jestem dość mocno zaskoczony.
Pies!
Dobra, słuchajcie, rozkojarzyliśmy psa po raz drugi, teraz Maciek poszedł za w ogóle cały budynek, no nie? Bo to już będzie strasznie mocne, co prawda przez budynek na pewno nie będzie tego słyszeć, dlatego słuchajcie, wzięliśmy taką specjalną piłeczkę, no widzieliście tą drugą, ona jakby też bardzo cicho piszczy, ale jednak piszczy, bo to nie wydaje prawie żadnych dźwięków, co nie pies? Też szczęśliwym pieskiem.
Dobra, słuchajcie, za pierwszym razem poszło Abrze bardzo dobrze, ale moja kryjówka nie była jakaś mocarna, trzeba to przyznać. Teraz idę przed dom. Jest to dużo, słuchajcie, dalsze miejsce niż właśnie tamta strona ogrodu. I tylko pytanie, gdzie ja mam się schować, bo tutaj wiecie, o co chodzi. Nie ma jakoś bardzo dużo kryjówek. Myślę, że mogę nawet, słuchajcie, za samochodem się schować. O tutaj, o tutaj, słuchajcie, przyczaję się tutaj, bo pies, jeżeli będzie wybiegał stamtąd, no to mnie nie zobaczy. Do tego jestem zaopatrzony w inną piłkę, która teraz piszczy, ale tak cicho, że to naprawdę, słuchajcie, jest symboliczne piszczenie, więc no trzymajcie kciuki za Abrę. Ja w sumie nie trzymam kciuków, no chcę, żeby przegrała tą grę w chowanego.
Okej, słuchajcie, zaczęło się. Ty, pies biegnie. O kurde, o kurde, nie, to nie jest możliwe, że ona to słyszy. Tutaj nic, co? Co jest, pies? Znalazłaś coś? Coś słyszałaś? Ale co słyszałaś? Gdzie słyszałaś? Ej, jeżeli ona naprawdę usłyszała Maćka, który jest za samochodem, ej, to jest za mocne. No nie gadaj. Nie wiem, słuchajcie, skąd. Dobra, jest mega rozkojarzona, patrz.
Ty patrz to! Ej, ale w ogóle musiałbyś zobaczyć jej reakcję. Stoimy sobie tam, nic nie słychać, no nie? A ona nagle psiu!
Wiesz, co jest najlepsze?
Kokofozo.
Że ja przez większość czasu nawet nie piszczałem tą piłką. Ja po prostu tu siedziałem.
Kurde, ej nie, to jest totalnie mocne. Jakby ewidentnie, kiedy zacząłeś piszczeć, bo ona tak, to i nic się nie dzieje. Nic, totalnie. I nagle takie wsiu, czyli idealnie kiedy musiałeś zacząć piszczeć, to ona to usłyszała. Okej, słuchajcie, jest za łatwo. Musimy niestety, ale skorzystać z tego drewna. Teraz zrobimy tak. Maciek wejdzie tutaj, słuchajcie, specjalnie gdzieś tutaj. No kurde, o tu jest jeszcze jej kula ulubiona. Ale nie możemy jej póki co pokazać, bo to jest jak wygrana. Ale w każdym razie Maciek wejdzie, słuchajcie, gdzieś w te okolice. Ja natomiast zabiorę psa totalnie po ukosie. Dokładnie na drugą stronę działki. Wiecie, tam hen, hen daleko. No i słuchajcie, teraz tak, ogólnie piszczenia na pewno by nie usłyszała, więc raczej zrobimy taki test, że Maciek po prostu będzie krzyczał. Ale nie będzie cały czas krzyczał, nie, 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 co to, to nie. Tylko krzyknie z dwa, trzy razy, żeby pies wiedział, że coś się dzieje w tej okolicy i potem niech będzie mądry i go znajdzie. Dobra, i teraz tak, wystartujemy sobie stąd. Abra, chodź Abra. No patrz no, tu jest woda, chciałaś pić wodę, nie? Nie chciałaś pić, no ja, te, ja też bym tego nie wypił, szczerze mówiąc.
Dobra, słuchajcie, teraz jestem naprawdę giga potężnie schowany. Sami zobaczcie, że jestem za tujami. Tutaj jest to drewno, o którym mówił Jasiek i naprawdę to jest najbardziej skitrane miejsce w całym ogrodzie. Do tego, wiecie, te tuje, te, te choinki, one też troszeczkę wygłuszają mój głos, więc jak ja będę krzyczał, to Abra może tego nie słyszeć.
Ale dobra, musimy tutaj psa chwilę podtrzymać, jak sami widzicie, specjalnie tutaj też gadam w jej stronę i tak dalej, żeby ona się zainteresowała. No i dobra, jak Maciek zaraz zacznie krzyczeć, być może ja to usłyszę, być może nie, ale teraz na pewno słuchajcie, słyszeliście? Słyszeliście? Ja nie, ja nie, ale pies od razu długa, od razu, słuchajcie, jakby skumał, co jest pięć. Okej, tam było jej ukochane ucho, które miało być nagrodą. Ej, ona coś wie, ale jeszcze nie. Patrz to, patrz to, patrz to. Ona wie, że tam jest gdzieś Maciek, ale nie wie gdzie, bo ona myśli, że przecież do niej teraz mówi drewno. Dobra, poszła, słuchajcie, poszła. Ciach, ciach, nie wie, nie wie, jeszcze nie wie, słuchajcie, gdzie on się znajduje, ale Maciek się teraz specjalnie nie odzywa. Ona pewnie czuje zapach.
No nie, no znalazła.
Dobra. Znalazła cię? Ty no, ale ty się nawet już nie odzywałeś teraz.
Ona przychodzi i się na mnie gapi. <laughs> No to co ja mam na to?
Ej, ale to było mega mocne. Po raz kolejny stoimy sobie przy fontannie. Jest nic, nic. A potem nagle fu. Dum, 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 dum. Okej, słuchajcie, mamy nagrodę dla psa. Ej, co by nie powiedzieć, pies się naprawdę spisał, więc, ale pies bardziej zasługuje na ucho.
Ej, ale ja też się... A to ja biorę ucho, ja biorę ucho.
Patrz, patrz, pies. Chcesz ucho?
Co wolisz, ucho czy piłkę?
Y, nie, jednak on nie jest interesujący. Abra?
Ej, no co, przecież piłkę miałam przez cały dzień.
Ej. Halo?
Ej, tu jest kość.
Halo? O, i co? Bierzesz pies? Nie bierzesz? Nie chcę? Ja wiem. No i teraz szczęśliwy piesek.
Ej, dobra.
Nie no, dostał nagrodę, bo jej się należy. Moi drodzy, wy subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i wejdźcie w link w opisie na Letyshops, bo możecie wygrać furę. Ja bym taką chciał. Wpadnijcie oczywiście jeszcze na nasze Instagramy i widzimy się następnym razem. Dobra godzineczka, eleczko i pół!